Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Gramy na hardzie w grze Pro Evolution Soccer. Tutaj gramy dalej bez Nezexa. Oh shit, tam mogłem, kurde, teraz no. Nie sprawdziłem. Także no dobra, trudno, mój błąd.
Wherever you are, you join us on
A, mogą być zmęczeni zawodnicy.
may have an impact on a football match that has been much anticipated. It's dry at the moment, but the forecast is that it will be wet, perhaps very wet by the time the game is underway, and certainly by the time of the crowd they are in good There's a right old cacophony going on.
Dobra, gramy jak pijani na razie, ale dobra. Lecimy.
The atmosphere's terrific.
Pięknie do Bobaska.
There's moments.
Bobasek Nezexa. A kurde, już myślałem, że może pierwsza brama będzie.
To cover for the goalkeeper and just get something in the way.
O Jezu, o Jezu, jakie podanie to było, jakby to kurde dotarło.
Just with their opponents, but also with a congested fixture list.
No by się działo.
It's a time when resources become so important. And it's a time when the squad is called upon to help keep everything ticking over. That's why we see the bigger squads these days.
Dobra, nie weźmiemy.
Now it's Nugent.
Cholera jasna. Kaziu. Do Szymona. Szymon, graj do przodu. O Jezu. A ja tutaj też nic nie ogram.
Arsenal were when the two sides last
No, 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 Tomasz, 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 Tomaszewski.
plays it out to the wing.
Okej, Bobasek nawet do tego dojdzie.
Options.
Do Piotra, Piotrek, graj tam do środka. Ja do Szymona, Szymon do Cinka, Cinek z lewej nogi. On nie ma tej lewej nogi. Ma tylko w realu. No dobra, wrzutka, może coś się tu uda.
Last-ditch defending, but that
Dobra, Piotruś, dawaj. Piotruś do CR-a. CR, co ty robisz w ataku? Okej. Obrót i strzał.
relief.
Obrót i strzał i chuj.
Lovely control.
Nie wyszedł.
He made it stick with an excellent touch.
No dobra, ale no fajnie by było z tym jeszcze też. No. Pierwszy sezon, jakbyśmy tak fajnie skończyli.
Working can't get it wide now, Jim. Yeah, I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line. It's where the room is.
O w dupę. Dobra, Kaziu.
Derby get it back again. He's got the ball.
Nie, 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 nie. Nie.
And that really should have hit the net.
Nie.
That was good defensive pressure.
To give him less manoeuvring room.
Nie wiem w sumie, czy ja chcę pana Malumbę sprzedawać.
Ball's out on the left now. Out to the left it goes.
Jezu, to do Piotra miało iść, a nie do, kurde, do mnie. Do dupy. Jest tu kto? Nie ma. Dobra, to co, to lecimy.
Nugent.
Dobra, Kaziu, weź ty, musisz po prostu.
It's come loose.
Pięknie wyczyszczone.
Is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Dobra.
Loose ball, who's going to get it?
Lary. Lary. Lary, Cinek, Cinek, ja.
Oh, it's opened up nice. He's gone for it!
Pięknie!
Goal!
Tomasz Tomaszewski. Jest brameczka, siedzi pięknie, magicznie, normalnie, super, cudownie, ekstra.
About that. Perfect training, because it took them seconds to get the ball from back to front.
Ekstra.
Really commit forward in numbers too. That was all very well drilled.
Dobra.
Arsenal get themselves into the lead.
Pilnujemy dalej.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the game is over.
Ter. Wybronił. Pójdzie, pójdzie. Pięknie, poszła.
They've played it short.
O cholera. Jasna cholera, tu jest taka grzebanina, mieszanina, że aż...
There.
No.
Timely intervention.
Biegnij!
Hardly anything between the sides.
Kaziu, biegnij!
And it's 1-0.
Dobra.
Through.
Graj Cinek z Kazikiem jeszcze. Ja do Bobaska, Bobasek. No.
He's got a crucial block there.
Nawet nie poda, trudno.
A reprieve, perhaps momentary.
Kaziu, twoja, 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 twoja. Weź to na spokojnie.
It's a fine run and it's going to keep going.
Graj. O Jezu. Ale mnie skosili.
Referee's just said play on. Good defending, albeit from an unexpected source.
Do dupy.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Gramy? A, już myślałem, że gramy.
In any team, really, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
No dobra, trudno.
Tries to get it forward quickly.
Szymon już bez sił. Nie wiem, czy go nie zmienić od razu.
Statystycznie, no dobra, zobaczymy, jak będzie jakaś przerwa.
And it's Nugent.
On zaraz sił nowych nabierze.
Foul, free kick's been given.
Dobra, no 4 minuty to już powinni 5, okej. O, może wytrzyma jeszcze. Szymon, czy ty wytrzymasz?
Good running with the ball. Can they build on it?
Dobra, biegnij Marcin. Dawaj mnie, dawaj mnie, ja pójdę z tą piłką.
He's got away.
Dobra, chociaż rożnego wywalczyłem.
And a header!
Uuu, piękna główka.
Try. The outcome could have so easily have been different.
Piękna główka, no mogłoby coś być. Mogłoby. No tutaj każdy już na wykończeniu, dobra. 2 minuty zostały, to chociaż, nie wiem, no po prostu nie powiem, żeby przycisnąć, ale...
Good challenge. He just stood firm.
No ale kurde, no tak, żeby chociaż przetrwać to.
Aimed long and direct. Played back in. Oh, ball needed to be better there. It's a wasted chance. Oh, the ball's come loose and the chase is on. Is it in?
Jezus Maria!
Trying to get there.
Przecież jak ja bym to zrobił, zaczarował to normalnie, aż o.
Ruthless ending. Well, there we are.
O!
Off they go for half-time. The breakthrough did in the first half.
Dobra. Nowa połowa, trochę chłopaki odpoczęli, więc stamina też powinna troszkę podrosnąć.
Hasn't really been goal. Well, this team has found real
No jest Sania, no nie ma czerwonej staminy.
well, there's good movement off the ball, the passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Także no.
Arsenal leading 1-0 at the break. So we're just into this second half.
Ale no 1-0 to też jest druga sprawa, to jest za mało.
It's Nugent! Whistle's gone, that's foul.
Co? Kurwa, on wstał, biegł, strzelił i potem odgwizdali faul?
Oh, the ball's come loose. Swept Nugent with a shot!
Jezus Chrystus! Weź to, weź to, weź to, weź to, ktokolwiek!
Nugent with a shot!
Kurwa, mać!
It's in! The second half sparks!
Dobra, 1-1, no do dupy trochę. Bo miałem nadzieję naprawdę na coś przyjemniejszego, a tutaj trzeba już cisnąć.
Given such he was always going to Yeah, teamwork was key to that. Beautiful piece of engineering to set him free in the box.
<clears throat>
Derby grabbed the equaliser and we're
Biegnij, biegnij, Bobasek, biegnij, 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 biegnij.
The stadium thinks they goes for goal!
Jest!
In it goes!
Jest, 2-1, dobra.
Again they hit the front.
Lary odebrał, Lary do mnie, ja do Bobaska, Bobasek biegnie, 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 dobiegł.
Incisive. In a matter of Yes, the time
Podał, strzelił Marcin, jest 2-1.
sense of urgency and desire to move the ball with such pace on the break as soon as it was retrieved.
Pięknie, mamy znowu piłkę.
We have a breakthrough.
O Jezu.
Forward it goes.
I po takich akcjach właśnie się zastanawiam, kurczę. Czy ten Makulamba jest naprawdę tak dobry?
Who's getting there? Ledley.
No.
All red, he sorted that out.
Dobra, mamy Flakon.
Derby were quick to defend their manager in the wake of
Peter. Piotrek jest tutaj dobrym zawodnikiem.
in recent days.
Jest szybki.
I think tactically, good job for starters and then compounded matters in trying to correct it.
Jego na pewno nie będę chciał sprzedać.
I only hope
Ale no akurat Makulambę.
Plays it out to the wing. Aimed long and the shot's on!
Oż ty w dupę, no jakbyś to wziął jeszcze, to naprawdę...
The keeper felt he had that covered.
Aj.
Some of the crowd were less convinced.
<clears throat> No nie, no ty...
It's really well drilled.
Kurczę, no to jest właśnie taki... Carlsena też jestem w stanie sprzedać. Rice'a, Lemsonga. Ale no tutaj Girozę na przykład już nie.
Oh, well played. He's taken that really cleanly.
Wasilia już też nie.
Well, they're definitely going about this the right way.
No dobra.
Hit and hope is just about the same in Jim.
Biegnij, biegnij, Cer. Kijowo ci to idzie, ale biegnij. Dobra, Bobasek. Proszę państwa, Bobasek, Bobasek.
Can he finish? And the ball's come out. Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Szymon, proszę państwa, Szymon. Dupa.
Has he found his man?
A, podwójna dupa.
He's got options out wide.
Nie no, muszę sobie tak, nie wiem, postanowić.
He's left his man. Shoots!
Kto jest na sprzedaż, kto nie jest na sprzedaż.
Wood.
Najważniejsze to mi brakuje
Mine, and I don't think he knew either.
bramkarza. W sumie Kamil to tak, no na tej takiej postaci, no mogłoby to wyglądać lepiej. Myślę, że to tak, nad tym trzeba głęboko się zastanowić,
He acknowledges that he should have come up with something better there.
bo za niedługo kończy się okienko transferowe.
That just required a little to reach its target.
Nie potrzebujemy na teraz Jezu, jak go pięknie znalazł. Marcin!
He has done it!
3-1.
Two up now, and they
No strzelców tu mamy.
Yeah, on, and he just had to make sure he didn't stray offside.
Nie, okej, no myślę, że Flakona zmienimy, jeżeli zaakceptują ofertę, a jak nie, to trudno.
The finish was actually bang on too.
Trzeba podzielić po prostu
Arsenal take a 2-goal lead and
na takie postaci, które są na pewno, znaczy nie są na pewno, znaczy okej, no są na pewno, tak, ale no to takie nawet nie wchodzą na boisko.
Well, that goal should be a big game changer. Mood changer. It's the channel.
Natomiast
Pass needed to be better than that.
o, w dupę.
Has a swing at it!
Natomiast są jeszcze inne postaci, tak, które
And he managed to miss it. Well, they're definitely going about things the right way, Peter. A goal soon can
no ładnie się rozwijają. Na przykład tutaj Kazik gra, Giorzon. Tak, no to jest ok. Bardzo ładnie to idzie. Ale no taki tutaj, nie wiem, Carlsen na przykład, już tak no średnio to się pokazuje.
Itself to a higher line. Frighten the people getting in behind. Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity in behind, but the runners from midfield too.
Czy Carlsen, czy właśnie Mulumba. Tak. No nie jest to nic jakiegoś takiego wielkiego, nie wiadomo co. Nie wiem, no nieporuszalni zawodnicy to Vasili,
Oh, who's going to get Well, the defence got the better of him this time, but I'm sure he'll
Giroza, Sania,
going through.
Harvey,
Just 5 minutes remaining now.
Karkas oczywiście.
Shot at goal! He's done very well to get to that.
Tak w sumie czy ktoś jeszcze? Chyba nie.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
<clears throat>
Well, the referee's pulled play back and has booked him for the original offence.
No to tak, no to by było na tyle.
Massively!
Jezu! A myślałem, że to wejdzie.
Behind.
Akurat Makulumba no jest nowy, wszedł, ale no... Czy można go sprzedać? No można, wydaje mi się, można.
That'll be a throw-in.
Dobra, moment, bo kurczę, tutaj są chłopaki zmęczeni i to mocno. Sania, no jakbyś ty kurczę. Ja też. Weźmy, wpuśćmy Jarvisa, jest 3-1, dobra. I weźmy jeszcze tego Redmonda. No, Redmond też może na sprzedaż pójdzie, ale nie wiem.
Arsenal can with a break in play.
A robimy potrójną zmianę.
Well, for me, this was the Obvious substitution, he'd become just a little jaded.
Dobra.
As a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Pięknie, dobra. Jarvis.
Brought forward. What does he try from here? He's made sure that that won't get through.
O Jezu, dobra, no wszedł na ostatnią minutę.
Gets it upfield.
Czy się pokaże z dobrej strony? No ciężko to powiedzieć, bo została minuta, a on jest napastnikiem. Ja nie wiem, czy ktokolwiek dotknie jeszcze piłki.
Shapes to shoot! And that is the last effort of the game.
Koniec! Koniec, proszę Państwa, koniec.
The side, probably the better side.
Dobra. <clears throat> Wydaje mi się, że naprawdę dobrym pomysłem byłoby zainwestowanie. No tutaj nie patrzę już, bo tutaj są takie miksy powyżej 4, no 15 punktów za mną. To jest w cholerę, to jest już w cholerę po prostu. Uuu, ja inkrisuję, no to ładnie. Okej, no z Mulumbą to ja myślę, że no chyba będziemy musieli. <clears throat> Dobra, jeszcze raz, ostatni raz. Ale poza tym, no kurczę, z tej młodej drużyny nie mamy tutaj 65, 3. Ile ma w ogóle lat nasz Melikow? 36? Ja się zastanawiam. <clears throat> O nie, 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 na kontrakt to 2,5 roku co najmniej. 3,5 i kij. Okej, to powinno być o 20 tysięcy to jednak coś. Dobra, tutaj z budżetu możemy. Dobra, czekamy. Czekamy na informacje od tych. No i dobra, idziemy forward time. Hecich. Longcheng zawieszony. <clears throat> Dobra, kończymy odcinek. Na razie, cześć.